Ja nie rezygnuję z kariery telewizyjnej.
To proszę powiedzieć coś więcej o tej rzece. Skąd płyniemy? Dokąd płyniemy? Jaką rzekę?
Płyniemy z Miałów i dokąd płyniemy, to zobaczymy. Dokąd dopłyniemy. Ale płyniemy na zachód. Na zachód, tak. Dobry kierunek.
Tak jest.
No jak będzie źle, to do piłki dopłyniemy.
Ja pierdzielę, ale rowek. Ale co ci poradzę? Jak mam tutaj płynąć inaczej? No jak ci tam? Już korek? O, zaczyna się rozszerzać. Dupa. Mielizna.
Martwe ryby.
Co?
Co to za antywegańska koszulka?
To nie jest antywegańska koszulka, tylko reprodukcja dzieła słynnego Andy Warhola. A, bo tu jest takie coś, cicho. Bo ja
Tam jest skrzynia biegów, możesz przyspieszyć.
mam luźne nogi po prostu wpadnięte do...
Bo w kajakach najważniejsza jest dobra praca nóg.
Sprzedajemy naleśniki, naleśniki.
Ciężko idzie, bo pod wiatr masz.
Musiało być by bardziej lekkie.
Żaby kumkają, słyszysz?
No. O, widziałam żabkę.
Ale głośno. Łapanie żab, część pierwsza. Jak tak? I co mam dalej zrobić?
Otwórz, powinna się zahipnotyzować.
Dawaj rękę. Czujesz?
Ale śliska!
No dawaj ją do ręki, tylko potem wypuścimy, ale ładne.
Ja się boję tego śliska.
No dawaj.
Przodem, tyłem.
Dzień dobry. Z Szczecina.
Tylko tam tych filmów czy coś w tym, broń Boże.
Uważaj, Piotr, bo Darek cię nagrywa, co gadasz. No właśnie, już wysyłają.
No kurde.
Ale czujna, widać, że na urzędzie długo już i się utrzymuje.
Muszę dbać o męża.
Nie, no ale a ostatnio było całkiem.
Skrytym parówkożercom mówimy nie. Ostatnia paróweczka hrabiego Barykenta.
To co?
Naprzód.
Naprzód też mi się wydaje, że bez sensu.
Andiamo.
Pierwsza miejscowość zaliczona. Teraz mamy...
Następna jaka?
Piłka.
To jest piłka.
Za 20 kilometrów?
No.
Nie.
Za 7. Patrz po tej stronie, tutaj, Ania. Chcesz jakieś? Wreszcie coś się dzieje. A to będzie flaga jakiego państwa?
Naszego.
Chyba Kanady.
Nie, polskie, ale nie ma białego i czerwonego koloru. Ale i tak.
Na jesień się zrobi biało-czerwone. Ja wiem, to będzie flaga państwa Wójcik.
No, dobrze powiedziałam. Ej, wykorzystałam kolce.
No elegancko.
Się okazało, że to jest...
O, ja tak nie dam rady. Au. Au. Au.
Dasz radę, wierzę w ciebie.
Ha, kto jak nie ja?
Co?
Ciśnij.
Jak tam pod mostem? Cień i komary.
Czuję się jak na emeryturze.
Kurde.
Wolność. Aha. Do przodu spróbuj.
Witamy w hotelu.
Żegnajcie, gdybyśmy nie wracali za godzinę, to nie czekajcie.
Jaką godzinę?
18-kilometrowy odcinek od Kamiennika do Miałów można podzielić na dwa etapy. Pierwszy, kończący się mniej więcej na wysokości miejscowości Piłka, o średnim stopniu atrakcyjności, dużym utrzcinowieniu i nieco gnilnym zapachu stojącej wody.
Dopiero od Piłki przemienia się w rasową rzeczkę, chociaż bez zwałek czy przenosek. Jest jednak jedno małe ale. Na tym odcinku jest bowiem sporo kajaków i tylko tych wyprzedzonych naliczyłem z 18 sztuk, z czego jedna para Januszy szczególnie zaznaczyła swoją obecność, wpierw wbijając się w stado łabędzi, a następnie zatapiając kajak. Na plus całej rzeki przemawia fakt spławności, mimo że stan ogólnego wysuszenia powoduje, że większość rzek o podobnym charakterze w tym terminie, czyli lipcu, jest nie do skorzystania. Może to być zatem doskonała alternatywa na nieśpieszny, niewymagający spływ w tygodniu. Z impetem w głąb. Przejania.
To może pomoże.
Sama musisz sobie radzić. Dzieci będziesz rodzić. Nie możesz się załamywać taką pierdołą. Będziemy płynąć. Jaką rzeką będziemy płynąć?
A ja nie wiem, jaką rzeką.
To jest rzeka Miała. A skąd zaczęliśmy?
Z Kotwicy.
Z miejscowości Miały. A płyniemy dokąd?
No to wiem, ale dalej to nie wiem.
Do Kamiennika.
Do Kwiej!
Już mówię do filmu. Płyniemy rzeką Miałą. Będziemy przepływać przez miejscowość Piłka, w której ostatnio spotkanie mieli prawi Polacy. Niech żyją prawi Polacy.
Ale mnie załatwiłeś, kurde.